Dzień dobry, tu Jędruś, Światło Mądrości. Patrzcie, dzisiaj znowu wyścig jakiś jest. No ja znowu nic nie wiem o wyścigu. No i co? Wskakujemy na czołówkę peletonu i jedziemy przecież. No i wygrywamy go. O. Tak. Dobra. Zobaczymy sobie. Ech, maki. Pewnie tutaj będzie dużo maków czerwonych. O, widzicie? Jak wszędzie rosną. O, tam też. I to w, mieś- w miastach właśnie dużo tych maków. Dobra, jedziemy. Ech. Jedziemy sobie taką oto dróżką. O, widzicie jaką? Patrzcie, taką właśnie. I poświecimy sobie dzisiaj trochę światłem mądrości. O, jakie tam maki ładne. I bo mnie dzisiaj plecki bolą. To jakaś żona mi dzisiaj wymasuje pewnie plecki, jak wrócę z rowerką. Jak wrócę z rowerką, to mi żona rozdymka wymasuje plecki. To jest boa dusiciel. Boa dusiciel. Będziesz żoną, Jędruś, pani prokurator, będziemy się ten bawić wyśmienicie. No, na pewno masz kajdanki, to ja będę cię skuwać, a potem zobaczymy co dalej. O, tam są też maki, ale tutaj są zarośle, dlatego maków nie ma, no tutaj. <clears throat> I wertepy są. Ja nie lubię wertepów, bo nie można jechać bez trzymanki, jak Jędruś Mądrości, no. No zobaczcie, jak tu jechać bez trzymanki. O. No ja jadę cały czas bez trzymanki, ale się nie da, widzicie. Pojedziemy teraz zobaczyć, co tu rośnie. Tu jest kamień. Tam zakopałem chyba Pabla Escobara. A tu są żony, <laughs> żony kwiaty. Na grobie męża jej chyba byłego tutaj. <laughs> O! To jest magiczne miejsce mocy. Wam pokażę, że tu jest magiczne miejsce mocy takie. Jędruś, widzicie? Nikt o nim o tym nie wie. Ale tutaj jest coś takiego magicznego właśnie. Jak przyjeżdżasz, to ktoś wisi. <laughs> Tylko brudno tu strasznie. No bo ludzie nie sprzątają po sobie, bo to świnie są brudne. Srają pod siebie. Nie myją często się. O.
A wiecie, po co tu przyjechałem? To ja wam pokażę, po co ja wam przyjechałem tutaj. Na ból głowy dla żony, o. O. Widzicie? Gdzie jest światło mądrości? Świeci. Dla żony jeszcze lekarstwo przywiózł. Musicie mi za to zapłacić, a jak mi nie zapłacicie, to o, zobaczcie, jaka kara was czeka, patrzcie. Tu kicia wisi. Z uszami, właśnie. Widzisz kicia? Patrz, kicia wisi z uszami, zobacz. A ja teraz zobaczyłem, że to ma uszy kici. Idziemy do kici. O. O. Zobacz, co zostawiłaś po sobie. Zapomniałaś nawet, że tu byłaś i, i wisisz. O. Ładna jesteś bardzo. Pozazdrościć urody mojej żony. Hm. A tu grób męża, ej, mojej żony, <laughs> ale to pierwszego męża. Moja żona miała kilku męży, mężów. I, właśnie. Nie no, żartuję. Ej, ja dzisiaj jestem po prostu <clears throat> lewą nogą wstałem i... A ja zawsze wstaję lewą nogą, bo mam chorą lewą nóżkę i muszę mieć masowaną nóżkę lewą. No. Dzień dobry. Halo, gdzie jesteście? Jesteście? Wrona jest. A wy jesteście? Ja się pytam. Jedziemy. Wyścig się zaczął. <laughs> Kolejny dla Jędruś. <laughs> Powiesiłem dzisiaj kicie. I co zrobicie mi? Co zrobicie światu mądrości, Jędruś? O, w wyścigu jeszcze wezmę udział. O wszystko. I wygram go. <laughs> Bo ja już wszystko wygrałem. Wszystkie wyścigi. O, o wszystko, co jest możliwe. Patrzcie.